W kalendarzu mamy 1 października, a nasz Kaziu Węgrzyn poprowadził GKS Katowice w swoich pierwszych trzech meczach w karierze. Niestety nie zanotował jeszcze zwycięstwa. W Pucharze Polski odpadamy ze Śląskiem Wrocław, a w lidze dwukrotnie remisujemy. Mimo wszystko nasza pozycja w lidze uległa nieznacznej poprawie. Przecież kiedy Kaziu przychodził do Gieksy, po 9 kolejkach drużyna zajmowała ostatnie miejsce w tabeli ze stratą aż 5 punktów do 15 GKS-u Jastrzębie. Teraz ta strata wynosi już tylko 3 oczka, a więc poprawa jest wyraźna. Tym sposobem odświeżyliśmy sobie naszą sytuację w pierwszej lidze, która, co tu dużo mówić, nie należy do najbardziej kolorowych, przynajmniej na razie. A ja już witam Was wszystkich bardzo serdecznie w trzecim odcinku naszej nowej kariery, kariery trenerskiej Kazimierza Węgrzyna, w której to rozegramy kolejnych kilka spotkań ligowych, a zaczynamy od razu na dzień dobry z wysokiego C. Stosowną zapowiedź tego meczu mamy już przed sobą, tak więc wszystko jest już jasne, z kim zagramy, no i o co. Jest to niezwykle ważne spotkanie i to co najmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, że GKS Jastrzębie jest jednym z naszych lokalnych rywali, a po drugie, to właśnie z tą ekipą teraz bezpośrednio rywalizujemy o utrzymanie się w pierwszej lidze. W tym momencie, przed tym spotkaniem, goście zajmują ostatnią bezpieczną pozycję w tabeli, 15. miejsce, do którego my tracimy 3 punkty. Tak więc jeśli wygramy w tym meczu, jesteśmy w stanie przeskoczyć GKS Jastrzębie i po raz pierwszy znaleźć się ponad strefą spadkową. A na przedmeczowej konferencji prasowej jeden z dziennikarzy poruszył temat GKS-u Jastrzębie jako murowanego kandydata do spadku w tym sezonie. No i zapytał naszego menedżera, co na ten temat sądzi. Ale nasz Kaziu jest wyjątkowo taktownym dżentelmenem i stwierdził, że komentowanie tej sytuacji byłoby po prostu nieeleganckie. Proszę, to jest klasa. A tymczasem menedżer GKS-u Jastrzębie Jacek Trzeciak na pytanie, jak przygotowuje zespół do tak ważnego spotkania, jak to z naszą Gieksą, odpowiedział, że stara się traktować każdy mecz tak samo. No żeby się tylko nie przeliczył. Oczywiście w dalszym ciągu próbujemy szlifować nasze ustawienie 4-4-2 gra skrzydłami, natomiast w tym meczu personalnie wyjdziemy następująco. W obronie od lewej Kołodziejski, Janiszewski, Jędrych, Wojciechowski, w drugiej linii Błąd, Urynowicz, Figier i Woźniak, a na napadzie Samiec, Talar i Szymczak. Niestety, jak wiadomo, nie zagramy w optymalnym składzie, ponieważ nie możemy skorzystać z kontuzjowanego naszego podstawowego napastnika Filipa Kozłowskiego. Dlatego w tym meczu tym bardziej liczymy na Piotra Samca-Talara, wypożyczonego ze Śląska Wrocław, który jest teraz w dobrej dyspozycji. Przecież w ostatnim meczu ligowym z Miedzią Legnica strzelił 2 gole, oby i w tym spotkaniu trafił do bramki rywala.
Przecież dobrze wiemy, jak ważny to dla nas mecz. No o tym, jakiego ciężaru gatunkowego jest to spotkanie, no to niech najlepiej świadczy fakt, że jest transmitowane w ogólnopolskiej telewizji Polsat Sport. Tak więc, proszę Państwa, mamy 3 października, godzina 12:30. Goście w ustawieniu 4-4-1-1, na szpicy Jadach, za jego plecami Hanslik. Drużyna GKS-u Jastrzębie w tabeli oczywiście na 15 miejscu z 3 punktami przewagi nad nami. Rzut wolny dla naszego zespołu, do piłki na 20 metrze podchodzi Samiec Talar, mocne uderzenie, ale niecelne. Będziemy wykonywać rzut rożny, błąd, ostro bita piłka na długi słupek, ale już wraca jak bumerang. Ponownie błąd, wykłada przed pole karne Urynowicz, Janiszewski, ależ petarda, ale Drazik przerzuca nad poprzeczką. Nasz golkiper Kudła rozpoczyna grę spod własnej bramki. Daleki, wysoki wykop. Samiec Talar ładnie tutaj powalczył, zgrywa do Szymczaka. Ten podaje na lewe skrzydło do Błąda. Błąd spod linii końcowej, dośrodkowanie. Woźniak tutaj zamyka. Figiel, ależ tutaj nabiegał, ależ strzela mocno, pięknie z takiego półwoleja. Przy samym słupku bramkarz gości zupełnie bezradny, a my w 24 minucie obejmujemy prowadzenie 1-0. To już końcówka pierwszej połowy, a my mamy jeszcze rzut wolny. Figiel podchodzi do piłki, strzela mocno podkręcona futbolówka, trafia na poprzeczkę, ależ gdyby wpadło to do bramki, byłby bohaterem tej połowy. Pierwsza odsłona tego spotkania za nami i mamy prawo być w pełni zadowoleni nie tylko z wyniku, przecież prowadzimy 1-0, ale również z naszej gry. Wydaje się, że kontrolujemy przebieg tego spotkania, stwarzamy sobie sytuacje podbramkowe, no nie wszystkie wykorzystujemy, ale jest naprawdę dobrze. Urynowicz wyprowadza szybką kontrę naszego zespołu, podaje do Samca Talara, ten na jeden kontakt pięknie na wolne pole do Szymczaka, ależ sytuacja, strzela, no ależ fatalnie pudłuje. Goście rozpoczynają swoją akcję ofensywną od linii obronnej. Na lewej stronie boiska Feruga rozgląda się, posyła piłkę tutaj na dobieg do Hanzlika, który jest w naszym polu karnym pod linią końcową. Wycofuje Niewiadomski, dośrodkowanie, Ali strzela, ależ tu był nieprzypilnowany, na nasze szczęście niecelnie. I ponownie zawodnicy z Jastrzębia, Bojdy dalekie zagranie do przodu, ale Jędrych tutaj fantastycznie ustawiony, przecina to podanie. Samiec Talar zgrywa do Szymczaka, Urynowicz podanie tutaj ładnie na dobieg do Samca Talara, ale wyrzucił go, dośrodkowanie, Woźniak, ależ petarda z takiego woleja. Rzut wolny dla naszego zespołu, a wykonawcą oczywiście Figiel, centruje w pole karne, tam zamieszanie i co tu się dzieje? Sędzia przerywa grę, czyżby tam był któryś z naszych zawodników faulowanych? Mamy weryfikację, ale by było pięknie, gdyby był karny i jest oczywiście jedenastka. Do piłki na wapnie podchodzi Kołodziejski, żeby tylko się nie pomylił. Tak jest, strzela pewnie przy słupku. Bramkarz co prawda wyczuł intencję naszego zawodnika, ale na nic mu się to zdało i tym samym w 82 minucie wychodzimy na prowadzenie. To jest już 2-0, chyba nam nikt tego nie odbierze. I już sunie nasz kolejny atak na bramkę rywali. Woźniak z prawej strony pola karnego, ale już jest Wojciechowski. Czy będzie dośrodkował? Tak jest. Tutaj bramkarz piąstkuje, ale zbiera to Urynowicz. Potężny pocisk ziemia powietrze, ale bardzo niecelnie.
Na pełnym spokoju konstruujemy naszą kolejną akcję ofensywną. Janiszewski do przodu, jest tutaj błąd, przedziera się swobodnie, podaje w pole karne, Samiec Talar strzela, no tu nie jest 3-0, piłka mija o centymetry słupek. 87. minuta, mecz wydaje się być pod kontrolą, dlatego schodzi zmęczony Samiec Talar, w jego miejsce Szwedzik. Zawodnicy z Jastrzębia jeszcze wyprowadzają jeden atak, Słodowy do Ferugi, ten zagrywa daleko na wolne pole, na dobieg, Jadach sam na sam z naszym bramkarzem, no i niestety tak się to musi skończyć, 2-1. Mamy gola kontaktowego dla drużyny gości, robi się teraz nerwowo. 92. minuta, żeby tylko dotrwać do końca z tym wynikiem, robimy jeszcze zmianę na czas, boisko opuszcza Urynowicz, w jego miejsce Cholerzyński. Koniec, tak, koniec tego spotkania. Ostatecznie wygrywamy z drużyną GKS-u Jastrzębie na naszym stadionie 2-1, ale trzeba też przyznać, że zawodnicy gości w samej końcówce napędzili nam mnóstwo strachu. Było nerwowo, ale ostatecznie wszystko dobrze się skończyło. Ależ nieprawdopodobna historia, tak więc pierwsze 3 punkty w tym sezonie trafiają do drużyny GKS-u Katowice dopiero w 12. kolejce, ale w jakże też ważnym meczu z lokalnym rywalem. Tym samym przeskakujemy na 15. miejsce i po raz pierwszy jesteśmy ponad strefą spadkową. GKS Katowice ucieka ze strefy spadkowej. To jest niewątpliwie historyczny i ważny moment tego sezonu. Kiedy przychodziliśmy do tego klubu po 9 kolejkach, byliśmy na ostatnim miejscu i ze stratą 5 punktów do GKS-u Jastrzębie liczyliśmy na cud. Teraz po 3 spotkaniach odrobiliśmy tą stratę i jesteśmy na 15. miejscu. Coś pięknego. Na pomeczowej konferencji prasowej no wręcz nie mogło być inaczej. Nasz Kaziu Węgrzyn tryskał optymizmem. Na pytanie jednego z dziennikarzy, jak się teraz czuje, kiedy GKS Katowice w końcu opuścił strefę spadkową, nasz menedżer tylko odpowiedział, że to dla nas doskonały punkt wyjścia i poziom, na którym chcemy ustabilizować formę w pozostałej części sezonu. No i oby tak to właśnie wyglądało. To zwycięstwo z GKS-em Jastrzębie no trochę nas podbudowało, wlało więcej optymizmu. No nasi zawodnicy w końcu uwierzyli, że są w stanie również wygrywać mecze. Dlatego nie tracimy czasu, już zmierzamy do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem zagramy na wyjeździe z Chrobry Głogów. To ekipa, która w tym momencie zajmuje 17. miejsce w lidze i również, podobnie jak i my, walczy o swój ligowy byt. W porównaniu do tego zwycięskiego spotkania z GKS-em Jastrzębie w naszej wyjściowej jedenastce no jesteśmy zmuszeni dokonać jednej zmiany. Szymczaka, który jest teraz na zgrupowaniu młodzieżowej reprezentacji Polski, będzie musiał na ataku zastąpić Szwedzik. No już jesteśmy w szatni domowego obiektu Chrobrego Głogów przy ulicy Wita Stwosza. No niewątpliwie w takich spotkaniach jak to, no musimy szukać za wszelką cenę zwycięstwa i 3 punktów. Bo powiedzmy sobie jedno, bezpośrednie wyniki pomiędzy zespołami walczącymi o utrzymanie w końcowej fazie sezonu mogą mieć decydujące znaczenie. Tego kurwa spotkania nie mieliśmy prawa przegrać, a jednak w koncertowy sposób go przepierdoliliśmy. Ulegamy na wyjeździe Chrobremu Głogów 2-1 i koszmar stał się faktem. Już w 23 minucie było 2-0, co prawda 3 minuty później Samiec Talar strzela bramkę kontaktową, Tyle tylko, że jak się później okazało, ten gol będzie naszym honorowym, bo w tym dniu nie było nas stać na nic więcej. Tym samym jesteśmy bez punktów. Chrobry Głogów natomiast zgarnia pełną pulę, przesuwa się na 16. miejsce, a nas spycha na 17. lokatę. Pięknie. Ja kurwa nie wiem, jak można było tak zjebać ten mecz. No skoro już nie potrafiliśmy go wygrać, no to trzeba było przynajmniej zremisować, przywieźć ten jeden punkt. W tabeli zostałoby zachowane status quo, Chrobry dalej by był za naszymi plecami, no i byłoby załóżmy względnie okej. A tak kurwa to co? No nic, było, minęło, trzeba jakoś zapomnieć o tej wpadce, bo przecież przed nami już kolejny mecz w pierwszej lidze. Tym razem gościć będziemy na naszym obiekcie w Katowicach Stomil Olsztyn. Ale uwaga, to ekipa, która teraz plasuje się na 9. miejscu. W tym sezonie gra naprawdę dobrze, a więc zapowiada się wcale niełatwy mecz. A zresztą co ja mówię, no przecież sami bukmacherzy typują gości jako faworytów w tym spotkaniu. Tak więc jakiś obraz tego, co nas czeka, już chyba mamy. Jednak w jakimś stopniu pocieszające jest, że do wyjściowego składu na atak powraca w tym spotkaniu Szymczak. Dodatkowo w stosunku do tego przegranego meczu z Chrobrym Głogów na prawym skrzydle Woźniak zostanie zastąpiony przez Kiebzaka. No dobra, żarty się skończyły po tej koszmarnej wpadce w poprzedniej kolejce. Teraz gramy u siebie, przed własną publicznością i miejmy nadzieję, że będzie to jakiś bodziec dla naszych zawodników, żeby uzyskać tutaj pozytywny wynik. Niech to będzie nawet remis, jeden punkt, ale mimo wszystko po cichu liczymy na zwycięstwo. No i jest to zwycięstwo, a więc ja się kurwa grzecznie pytam, można? Można zagrać dobry mecz? No wygląda na to, że tak, bo wygrywamy ze Stomilem Olsztyn na własnym stadionie 3-1 po dwóch trafieniach Szymczaka i jednym golu Błąda. Honorowe trafienie dla gości notuje Żwir, a my jesteśmy po prostu w siódmym niebie. Dopisujemy sobie zatem te jakże bezcenne 3 punkty, no i chwilowo przesuwamy się na 16. miejsce w tabeli. Mówię chwilowo, ponieważ Chrobry Głogów, który w tym momencie jest ostatni w tabeli, no jeszcze nie grał swojego meczu w tej kolejce. Gra defensywna kluczem do zwycięstwa, no a moim skromnym zdaniem kluczem to była szybko strzelona bramka, bo przecież już w 6. minucie i później nam się po prostu grało zdecydowanie lepiej i łatwiej, tak żeby tak każdy mecz się zaczynał. No i teraz mamy już jasność, czego, a właściwie kogo brakowało nam w tym przegranym spotkaniu z Chrobrym Głogów. Oczywiście Filipa Szymczaka, który w tym meczu strzela 2 gole, ocena końcowa 8,80, no i co tu dużo mówić, dzięki niemu wygrywamy ze Stomilem Olsztyn. No i już przechodzimy do naszego kolejnego ligowego spotkania. Tym razem wyruszamy do Nowego Sącza na starcie z tamtejszą Sandecją. Niestety bukmacherzy stawiają sprawę jasno. To gospodarze są zdecydowanymi faworytami tego pojedynku, a nam pozostaje rola outsidera, no i próba wywalczenia choćby punktu. W stosunku do tego zwycięskiego meczu ze Stomilem Olsztyn nasza wyjściowa jedenastka ma tylko jedną zmianę.
Na prawym skrzydle Kiebzaka zastąpi Woźniak. Stadion imienia ojca Władysława Augustyniaka to obiekt w Nowym Sączu, na którym rozegramy to spotkanie. Jeśli chodzi o nasz skład, no to wciąż brakuje Filipa Kozłowskiego, który już jest w trakcie rehabilitacji po swojej kontuzji, no ale jeszcze jest poza składem meczowym. 23 października, godzina 16, przed nami kolejny trudny pojedynek ligowy, startujemy. Zawodnicy Sandecji spokojnie budują swój atak pozycyjny, słaby Szczepanek, zagranie do przodu, Dikow, Sowsić rozgląda się, wolny, podanie na wolne pole, w pole karne Dikow, no i niestety mamy bramkę. Nasz Kudła tylko odprowadził piłkę wzrokiem, będąc na kolanach, a my w 27 minucie niestety przegrywamy 1-0. Rzut wolny dla gospodarzy, Janicki strzela mocno, ale na szczęście bardzo niecelnie. Wolny przy piłce sunie lewą stroną boiska, no ma tu sporo miejsca, będzie chyba dośrodkowywał. Nie, ostatecznie ta futbolówka znalazła się gdzieś tam na 30 metrze, no ale znowu zawodnicy Sandecji zupełnie spokojnie konstruują swoją akcję ofensywną. My jakoś bez zaangażowania, bez agresji. Janicki dośrodkowanie, Sowsić, ale strzela, mamy szczęście. No i to jest koniec pierwszej połowy, w której w gruncie rzeczy no niewiele się działo. Statystyki zresztą same mówią za siebie. Po jednym celnym strzale w światło bramki zanotowały oba zespoły, ale to jednak my przegrywamy 1-0. No nie ma innego wyjścia jeszcze w przerwie, zmieniamy słabo grającego Woźniaka, na prawym skrzydle zamieni go Kiebzak. Rzut wolny dla naszego zespołu, Figiel będzie wykonywał ten stały fragment gry, no ale niestety ta centra została łatwo skasowana przez gospodarzy, ale spokojnie, Jędrych zbiera piłkę, już próbujemy kolejnego ataku, Kiebzak do przodu, jest tu błąd, strzela, ależ fenomenalne uderzenie, no fantastyczne, mocno podkręcona piłka ląduje gdzieś tam przy spojeniu, bramkarz skoczył, ale nie sięgnął tego i mamy w 54 minucie wyrównanie 1-1. Jędrych przy piłce i ruszamy z naszą kolejną akcją ofensywną, Figiel atakowany, wycofuje Szymczak, podanie do Kiebzaka, ten przyspieszył, ale zgubił rywala, potężnie huknął, ale równie niecelnie. Słaby wznawia grę wyrzutem piłki z autu, no prawie spod linii końcowej. Szczepanek dośrodkowanie w nasze pole karne. Janicki nie jest atakowany, przyspieszył, ależ mu mnóstwo miejsca zostawiliśmy. Strzela mocno niecelnie na nasze szczęście. Rzut rożny dla gospodarzy, Walski na krótki słupek, Chmiel tu uderza, ale Kudła brawo na posterunku. 77 minuta tego spotkania i robimy zmianę. No rozczarowująco słabo wyglądający Samiec Talar zostanie zastąpiony przez Szwedzika. Zawodnicy Sandecji przy piłce po lewej stronie boiska, słaby, ale jest tutaj atakowany przez Wojciechowskiego na dodatek skutecznie, fantastycznie, brawo, ależ determinacja, co za waleczność. Szwedzik, już ruszamy do ataku, Wojciechowski centruje w pole karne, Szymczak uderza, no ale niestety obok, szkoda. Sandecja rusza zdecydowanie do ataku, no ewidentnie chcą przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę, ale my się musimy czujnie bronić. Rudol, Janicki, Dikow, pole karne Chmiel, ależ no rozklepali Wolski, Kudła, no wielkie brawa, co za interwencja. 86. minuta i zmiana na lewej obronie. Słaby Kołodziejski zostanie zastąpiony przez Rogale. Kolejny atak Sandecji, Szczepanek po prawej stronie boiska, Kasprzyk rozgląda się, posyła piłkę w pole karne, Wolski, ależ niebezpiecznie, Kudła, ponownie piłka w rękawicach, ależ broni jak w transie.
To już doliczony czas gry, ale to teraz my jesteśmy przy piłce i próbujemy naszej akcji. Urynowicz do Błąda, ten pięknie zagrywa do Szymczaka, fantastyczna sytuacja, strzela, trafia w słupek, ale szpech, no niewiarygodne. Ale że emocje to już końcówka, ostatnie minuty, a tu akcje przenoszą się spod jednego pola karnego na drugie. Tym razem Sandecja, Janicki zagrywa Makowski, ale spokojnie, wysoko i niecelnie. Jeszcze Kudła wznawia grę spod własnej bramki, daleki wykop na połowę przeciwnika, powalczyliśmy, Figiel zbiera futbolówkę, Kiebzak, Szwedzik, zagranie na wolne pole, Szymczak sam na sam z bramkarzem gospodarzy, tak jest, 93 minuta, wychodzimy na prowadzenie 2-1, a jednak nie, coś nieprawdopodobnego, tam musiała być pozycja spalona, to jest horror. Koniec, to jest koniec tego spotkania, ależ naprawdę niewiarygodne emocje były w samej końcówce, a właściwie w doliczonym czasie gry. 93 minuta i bramka Szymczaka. Wydawało się, że mamy 2-1, mamy zwycięstwo. Niestety okazało się, że pozycja spalona, ale ostatecznie myślę, że chyba możemy być zadowoleni. Nie mamy prawa narzekać. Remisujemy 1-1 na trudnym terenie w Nowym Sączu z Sandecją. Oczywiście ten jeden punkt niewiele zmienia w naszej sytuacji ligowej. Wciąż jesteśmy na 16 miejscu, ale trzeba zauważyć, że ta tabela tu się zrobiła niezwykle płaska. Do 13 GKS-u Jastrzębie tracimy zaledwie jedno oczko, tyle tylko, że Skra Częstochowa jeszcze nie grała w tej kolejce. Tymczasem Sandecja dzięki temu jednemu punktowi przesuwa się na 6. miejsce w tabeli, które jak wiemy daje prawo gry w barażach o Ekstraklasę. No krótko mówiąc, drużyna z Nowego Sącza ma wysokie aspiracje i możemy być właściwie szczęśliwi, że nie przegraliśmy tego meczu z nimi. A w drugiej rundzie Pucharu Polski, w którym to jak wiadomo już nie gramy, doszło do kilku ciekawych rozstrzygnięć, na czele z tym sensacyjnym awansem Ślęzy Wrocław, która to po karnych wyeliminowała Raków Częstochowa. Również po karnych wygrał Widzew Łódź, który przeszedł Wisłę Kraków. W trzeciej rundzie Pucharu Polski meldują się m.in. Pogoń Szczecin, Legia Warszawa, która wygrała z Górnikiem Zabrze, Jagiellonia Białystok, która wyeliminowała Śląsk Wrocław, czy też Piast Gliwice, który odprawił Radomiaka Radom. A stawkę zespołów w kolejnej fazie tych rozgrywek uzupełniają m.in. Cracovia czy Zagłębie Lubin. W trzeciej rundzie Pucharu Polski zagra również Korona Kielce, z którą właśnie teraz zmierzymy się w ramach pierwszej ligi. I co ciekawe, w przedsezonowych notowaniach bukmacherskich złocistokrwiści mieli być czołową ekipą na zapleczu Ekstraklasy. Tymczasem rzeczywistość dla nich okazała się mocno brutalna, bo w tym momencie są dopiero na 15. miejscu. Można zatem zadać sobie pytanie, jaka właściwie ta Korona jest? Czy tak mocna jak w tych przedsezonowych prognozach, czy wręcz tak słaba, jakby pokazywała to obecna pozycja ligowa?
No cóż, wkrótce się przekonamy. Na to spotkanie wyjdziemy w podobnym składzie personalnym jak na mecz z Sandecją Nowy Sącz, z dwoma zmianami w linii obrony. Na prawej defensywie zawieszonego za kartki Wojciechowskiego zastąpi Cholerzyński, natomiast na środku obrony partnerem dla Jędrycha tym razem będzie Jaroszek. No niewątpliwie Korona Kielce ma w swoich szeregach kilku zawodników o znanych nazwiskach w polskiej piłce. No nie są to może jakieś oczywiście gwiazdy, no ale nie są to też anonimowi kopacze, dlatego tym bardziej dziwi i zastanawia no ta niezwykle słaba forma w tym sezonie tej ekipy. Ale jeszcze bardziej ciekawi postawa naszej Gieksy w konfrontacji z tą drużyną. Zobaczymy, co nam ten mecz przyniesie. Co nam kurwa przyniósł ten mecz? Ano ciężką klęskę, prawdziwy wpierdol, to jest dramat i masakra, nie wiem właściwie jakich innych można słów tutaj użyć. Zostaliśmy zmieceni z murawy naszego własnego stadionu, to była po prostu zwykła egzekucja. Zostaliśmy rozstrzelani aż 1-5. No i tak się zastanawialiśmy przed tym spotkaniem, jaka właściwie ta Korona jest, czy rzeczywiście tak słaba, jakby wskazywała na to jej pozycja ligowa? No otóż nie, nic bardziej mylnego, to mocna drużyna. No tylko nie wiedzieć czemu tak chujowo gra w tym sezonie, ale już w tym meczu z nami pokazała klasę, rozjebali nas jak się patrzy, a ten Sierpina, lewoskrzydłowy, nota 10, 2 gole, swoją drogą kojarzę tego gościa jeszcze z Podbeskidzia Bielsko-Biała, nie no, koszmar. No i tym samym w tych jakże kurwa pięknych okolicznościach jesteśmy bez punktów, tkwimy dalej na przedostatnim miejscu w tabeli, a tymczasem choćby taki GKS Jastrzębie wygrywa swoje spotkanie, ale nie tylko oni i powoli znowu zaczynamy tracić dystans do tego bezpiecznego 15. miejsca. Sierpina daje nadzieję na utrzymanie, nie no naprawdę, no nie róbmy sobie jaj, no kurwa przecież ta Korona Kielce jest zbyt mocna, żeby mogła tutaj spaść, no naprawdę, bądźmy kurwa poważni. No niestety, ale nasz Kazek Węgrzyn chyba nie będzie najlepiej wspominał października w swoim wykonaniu. No nie były to wyniki, jakich byśmy oczekiwali. Odnosimy dwa zwycięstwa, remis i dwie porażki, a właściwie porażkę i ciężką klęskę, bo przecież inaczej tego się nie da nazwać. No i tym samym nasza ponura rzeczywistość jest taka, a nie inna. Wciąż nie możemy wydostać się ze strefy spadkowej. Jesteśmy na 17. miejscu, do 15. bezpiecznej lokaty tracimy 2 punkty. Ale to wcale nie musi być mało, biorąc pod uwagę, delikatnie mówiąc, niesprzyjający terminarz. Do końca roku zagramy jeszcze 4 spotkania, z czego aż 3 wyjazdowe, w tym jedno z Widzewem Łódź, a ten, jak widzimy, jest hegemonem tej ligi. Wygrywa ze wszystkimi i wszędzie. To wszystko w tym odcinku, no i już serdecznie zapraszam Was na kolejny, w którym to będziemy kończyć rok kalendarzowy 2021. Pytanie tylko z jakim wynikiem? Czy w końcu uda nam się opuścić strefę spadkową? Na te i inne pytania znajdziemy odpowiedź już wkrótce. A ja już pozdrawiam Was, do zobaczenia, cześć.